Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałam Was zaprosić do wspólnego analizowania ćwiczeń matematycznych. Dzisiaj znajduję się w pokoju mojego synka Adasia, więc w tle macie okazję zobaczyć jego tapetę w Star Warsy i, i tego dużego misiaczka, który, który jest na komodzie. Chciałabym z Wami wspólnie przypomnieć sobie dzisiaj zagadnienia związane z czasem. No, widzicie tutaj na ekranie zegarek, w którym znajdują się oczywiście godziny, jest ich dwanaście, no i trzy wskazówki. My już to pamiętamy, jak po prostu amen w pacierzu, w nocy o północy obudzeni. Pamiętamy, że krótka i gruba wskazówka wskazuje nam godzinę, ta długa i troszkę węższa, troszkę chudsza wskazuje nam minuty, a ta najdłuższa i najcieńsza wskazuje nam sekundy. No i moi drodzy, pamiętamy, że jeżeli chcemy, aby upłynęła godzina, to krótka wskazówka przesunie się z jednej godziny na drugą, czyli nie wykona jakiejś bardzo długiej drogi, tylko przesunie się trochę. Za to ta długa wskazówka, o ta wskazówka, jeżeli chcemy, aby upłynęła godzina, to ona musi pokonać drogę tych wszystkich minutek, a żeby upłynęła godzina, to musi pokonać tych minutek aż sześćdziesiąt, dlatego że jedna godzina to sześćdziesiąt minut. Musimy to sobie dobrze zapamiętać. Jedna godzina to sześćdziesiąt minut. W Waszych ćwiczeniach na początku macie za zadanie tylko odczytywać godziny, także godziny w dzień i godziny nocne lub wieczorne. Mam nadzieję, że z tym sobie poradzicie. Pierwszy przykład jest zrobiony, na drugim zielonym zegarze widzimy, że już niedługo będzie jedenasta, czyli jest dziesiąta ileś, tak? Dziesiąta tyle, ile nam wskazuje, wskazuje wskazówka minutowa, a my pamiętamy, że to jest minutowa i ona tutaj ma zero i sobie idzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej, i tak dalej. Pamiętamy, że dla łatwego liczenia mamy te piątki. Tu jest pięć minut, tutaj jest dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć i trzydzieści. Tutaj jak jest ta długa wskazówka, to my wiemy, że już jest pół godziny do tej następnej i tak dalej. Tu mamy trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i tutaj jest też sześćdziesiąt, bo nie tylko zero, nie tylko startujemy tu, ale tutaj też kończymy. No i teraz, jeżeli Wy macie na tym, ojej, przepraszam, na tym drugim zegarze mamy tą wskazówkę Wskazówkę minutową macie, gdzie ją macie? Tutaj. To my już wiemy, licząc sobie piątkami, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, wiemy, że tu jest czterdzieści minut po, po którejś godzinie. No i w tym wypadku jest czterdzieści minut po dziesiątej, dobra? Wycieram to, tu sobie to usunę, już się nauczyłam, jak usuwać te niechciane kształty. W kolejnym ćwiczeniu trzeba będzie wykorzystać wiedzę, że jedna godzina to sześćdziesiąt minut. Więc kochani, dwie godziny, jak policzymy, skoro jedna godzina to sześćdziesiąt minut, to te sześćdziesiąt minut musimy sobie pomnożyć przez dwa, bo dwie sześćdziesiątki wejdą nam w dwie godziny. I tu mnożymy szóstkę i dwójkę, daje nam to dwanaście i jeszcze zero, czyli sto dwadzieścia minut. I tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy macie trudniejszy przykład, czyli na przykład trzy godziny, nie, tak nie chcemy wcale, trzy godziny, i tam macie i piętnaście minut, to ile to jest minut? trzy godziny, moi drodzy, musimy sobie pomnożyć sześćdziesiąt minut razy trzy godziny. Mnożymy znowu trójkę z szóstką, to nam daje osiemnaście, czyli mamy sto osiemdziesiąt minut i jeszcze pamiętamy o tych minutkach, tak? Musimy sobie je po prostu dodać do tych stu osiemdziesięciu, to nam razem da sto dziewięćdziesiąt pięć minut. Mam nadzieję, że rozumiecie to. W kolejnym, tutaj sobie to wytrzemy, będzie w kolejnym zadaniu macie już odwrotnie, to znaczy, tutaj chcę to usunąć, usuniesz mi się? O, usunie mi się. Hops. Dobra, to też chcę usunąć i to, może tak zrobię? Nie, tak nie. No już, już dobra. No to dobra, to przesunę sobie po prostu, po prostu karteczkę sobie przesunę. I mamy w kolejnym zadaniu odwrotnie, tak? My cały czas pamiętamy, że jedna godzina równa się sześćdziesiąt minut. Jedna godzina to sześćdziesiąt minut, to jest ciągle to do zapamiętania. I teraz pytają nas w trzecim ćwiczeniu, ile to jest dwie, dwieście czterdzieści minut, ile to godzin, tak? dwieście czterdzieści minut, ile to godzin? Co my musimy teraz zrobić? Skoro wcześniej mnożyliśmy, to teraz musimy sobie podzielić, tak? dwieście czterdzieści minut dzielimy na sześćdziesiąt minut, y, które wchodzą w jedną godzinę. I teraz Co my dzielimy? dwadzieścia cztery i sześć, prawda? Z tabliczki mnożenia sześć razy ile, żeby było dwadzieścia cztery? To jest to rymujące się sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, czyli wychodzi nam tutaj cztery godziny, tak? Bo mm, sześć razy cztery to dwadzieścia cztery i jeszcze zero, czyli dwieście czterdzieści. To będą cztery godziny. Później macie sto osiemdziesiąt minut, tak? sto osiemdziesiąt minut. Ile to godzin? Dzielę na jedną godzinę, tak? Czyli sześćdziesiąt minut. I znowu osiemnaście podzielić na sześć to, pamiętamy z tabliczki mnożenia, ile razy sześć, żeby było osiemnaście? trzy, tak? Czyli to są trzy godziny albo trzy H od angielskiego hour. W następnym, czwartym ćwiczeniu będziecie liczyć, ile to jest godzin i minut. Jeżeli macie podane, tutaj wytrę sobie, jeżeli mamy podane, podane macie minuty w takich, w takich dosyć dużych wartościach, czyli na przykład mamy podane siedemdziesiąt pięć minut i nas pytają, ile to jest godzin i minut. My wiemy, że siedemdziesiąt pięć minut. Ile tutaj wchodzi godzin w te siedemdziesiąt pięć minut? Wiemy, że jedna godzina to sześćdziesiąt minut. To sześćdziesiąt minut. Ile w siedemdziesiątce piątce jest sześćdziesiątek? No pewnie jedna, tak? To jest sześćdziesiąt minut, ale ile nam tutaj zostało? Bo siedemdziesiąt pięć to jest jedna sześćdziesiątka. I ile jeszcze? Dopełniamy sobie dziesięć do siedemdziesięciu, jeszcze pięć, czyli piętnaście minut. To jest sześćdziesiąt minut i piętnaście minut, tak? A ile to będzie razem godzin? Jeżeli sześćdziesiąt minut zamienimy na jedną godzinę, to to będzie po prostu jedna godzina i piętnaście minut. Tutaj już z, ta, z tymi piętnastoma minutami nic nie zrobimy, tak? Zostawiamy je. Później macie osiemdziesiąt dwie minuty, tak? osiemdziesiąt dwie minuty. Znowu zastanawiamy się, ile tu wejdzie sześćdziesiątek. Mamy jedną sześćdziesiątkę, to ile nam jeszcze zostaje? Dopełniamy do osiemdziesięciu, to jest dwadzieścia i jeszcze dwa, czyli mamy sześćdziesiąt i dwadzieścia dwa. sześćdziesiąt minut i jeszcze dwadzieścia dwie minuty. To to się równa, kochani, ile tutaj mamy z tego? Jedną godzinę i y, <laughs> chciałam napisać piętnaście i dwadzieścia dwie minuty. Mam nadzieję, że to dobrze widać. I następne sto dziewięćdziesiąt pięć minut. O rany, tutaj już trzeba będzie skorzystać z podpowiedzi. Macie podane sto osiemdziesiąt minut i piętnaście minut. sto osiemdziesiąt minut, ile to, ile to godzin? sto osiemdziesiąt minut, ile to godzin? sto osiemdziesiąt minut. My, ile to godzin? Wiemy, że w godzinie jest sześćdziesiąt minut, tak? Czyli dzielimy osiemnaście podzielić na sześć to trzy, a trzy razy sześć osiemnaście, czyli trzy godziny, tak? sto osiemdziesiąt minut to są trzy godziny, tak? A wy tam macie sto dziewięćdziesiąt pięć minut, czyli wzięliśmy sto osiemdziesiąt i zostało nam jeszcze piętnaście minut, czyli trzy godziny i piętnaście minut. W kolejnych ćwiczeniach na następnej stronie macie cztery zegary. Naszym zadaniem będzie, tutaj to wytrę, zobaczę, czy to wszystko dobrze widać, dobrze widać, napisać ile, które to są, yy, które zegary wskazują jaką godzinę. Mamy tak, pierwszy zegar, napiszcie sobie razem ze mną, którą wskazuje pierwszy zegar. Widzimy krótką wskazówkę, widzimy długą. Ile mamy minut do szóstej? Do szóstej mamy pięć minutek, tak? Czyli to będzie piąta ileś tam. Piąta pięćdziesiąt pięć, tak? Piąta pięćdziesiąt pięć. Na drugim zegarze widzimy krótką, widzimy długą. Krótka wskazuje godziny, długa minuty. Ile mamy po? Na tym drugim zegarze? Widzimy, że tam jest piętnaście po, tak? Czyli tak, to jest pierwszy zegar. Na drugim zegarze jest piąta piętnaście. Na trzecim zegarze mamy ileś minut do szóstej, czyli będzie piąta ile? Tam jest mm, piąta pięćdziesiąt i na ostatnim zegarze mamy dwadzieścia minut do szóstej, czyli piąta czterdzieści, bo my wiemy, w którym miejscu wskazówka nam pokazuje minuty. No i teraz mamy już podane dokładnie godziny. Odczytaliśmy je z zegarów i w poleceniu. Kasia, Karolina, Asia i Marta umówiły się, że przyjdą na koncert. Kasia przyszła najwcześniej. Który z tych zegarów wskazuje godzinę najwcześniejszą? Oczywiście ten.
Karolina trochę później. Który zegar wskaże nam godzinę trochę późniejszą? Myślimy. Najwcześniej było piętnaście, to teraz lecimy dalej. dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści mamy. I to jest Karolina. Tak? A Asia przyszła przed Martą. Czyli teraz Asia musiała przyjść wcześniej niż Marta. Który zegar jest wcześniejszy? Która godzina jest wcześniejsza? To jest a Asia przyszła przed Martą. Czyli Asia tu, a Marta przyszła najpóźniej. Asia piąta pięćdziesiąt, a Marta przyszła najpóźniej. No dobra. W kolejnym ćwiczeniu widzimy stopery, czyli takie specjalne, specjalne urządzenia służące nam do pomiaru czasu. Macie je pewnie w telefonach. I Igor, Maciek i Kuba biegną dystans stu metrów. Musimy odczytać wskazania stopera i zapisać w kratkach, ile sekund biegną. Musimy także obliczyć, ile sekund brakuje każdemu z nich do pełnej minuty. No i teraz słuchajcie, my mamy tę taką wiedzę, że... Tu powiększę sobie ten zegar, bo on mi jest fajnie potrzebny. My mamy taką wiedzę, już wiemy, że ta wskazówka najcieńsza i najdłuższa to jest wskazówka sekundowa. Wiemy, że jeżeli ona zrobi pełny obrót, to wtedy mija co? Jedna minuta. Wtedy mija nam jedna minuta. No i kochani, my wiemy, że ona tu sobie startuje, ma zero i idzie jeden, tu było zero, tak? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, aż dochodzi z powrotem tu i wtedy tutaj już jest sześćdziesiąt. No to moi drodzy, skoro wiemy, że tu już jest sześćdziesiąt tych sekund, to widząc wskazówkę w tym oto miejscu, ile jej brakuje do sześćdziesięciu? Tylko dwóch. Dwóch tych małych kreseczek jej brakuje do sześćdziesięciu. Jedna kreseczka, nie, nie chcemy już tego, możesz to sobie o, iść. Jedna kreseczka i druga kreseczka do sześćdziesięciu. I to jest właśnie pokazane na pierwszym zegarze, prawda? E, brakuje dwóch sekund, czyli ile jest tak, w ile sekund przebiegł Igor. Skoro brakuje mu dwóch sekund do pełnej, to przebiegł sześćdziesiąt sekund odjąć dwa, czyli on przebiegł pięćdziesiąt, przepraszam, nie widzicie tego dobrze, czyli on przebiegł pięćdziesiąt osiem sekund, tak? A dwóch mu brakowało. No i dobra, to teraz lecimy dalej. Czu, czu, czu.
Hops. Hops. W kolejnym mamy Maćka i zobaczcie, że wskazówka sekundowa jest, czekajcie, to jest zero, jeden, dwa, czekajcie, zero. Hmm. Tu jest dobrze? Dobrze to liczę? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. I u Maćka sekundowa wskazówka jest tu, o tu, to znaczy, że jemu brakuje jeden, dwa, trzy, cztery, pięć do sześćdziesiątki. No to pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt odjąć pięć da nam pięćdziesiąt pięć sekund. Tyle czasu on biegł i brakuje mu piątki. Ile brakuje Kubie? Znowu przyjrzyjcie się dokładnie zegarowi, zobaczcie, gdzie jest ta wskazówka czerwona w waszych książkach i liczcie, ile. Jemu tam brakuje chyba osiem, więc sobie liczymy. Ym, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jemu tylu brakuje, więc od sześćdziesięciu odejmujecie osiem, to przebieg w pięćdziesiąt dwie sekundy. I w kolejnym ćwiczeniu znowu wykorzystacie tą samą wiedzę, pamiętając o tym, że jedna minuta to sześćdziesiąt sekund, tak? To sześćdziesiąt sekund. W kolejnych ćwiczeniach będziecie rysować te wskazówki sekundowe, pamiętając, że tu jest zero i lecimy sobie dalej, tak samo jak z minutami, bo to jest dokładnie to samo, tylko w tym wypadku szybciej wskazówka się porusza, bo wiecie, że sekunda trwa króciutko. No i słuchajcie, myślę, że z następnymi ćwiczeniami sobie poradzicie bez problemu. W tej tabeli w ćwiczeniu dziesiątym to raczej nie będzie trudne. Patrzycie, kto y, najkrócej, kto miał najkrótszy czas, kto miał pierwsze miejsce i tak dalej, i tak dalej. Ale w ćwiczeniu dziewiątym zwróćcie proszę Was uwagę na skróty, dobra? Żebyście pamiętali, że skrócik S to są sekundy, tak? Bo te skróty mogą Was później tutaj trochę pomylić. Min to są minuty, tak? I mamy jeszcze, gdybyśmy mieli godz, to byłyby godziny, tak? Albo czasami w niektórych książkach spotykamy H, jak angielskie hour, czyli to też jest do godziny. No i kochani, myślę, że to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę, życzę miłej pracy i do zobaczenia.